Cześć, witam Cię na kanale Suwalskiej Przygody. Zapraszam Cię dzisiaj na skrót naszej wyprawy pod hasłem Marcowe Roztopy. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji. No to co? Jedziemy! Tym razem spotykamy się wyjątkowo w Augustowie, a nie w Suwałkach.
Dobrze, mamy wszystkich, więc oficjalnie witam Was na trzeciej już wyprawie Marcowe Roztopy. Roztopy faktycznie są, aczkolwiek wszystkie drogi nam powysychały.
Chwila rozmowy, zbieramy się i ruszamy z miasta.
Nasza dzisiejsza trasa liczy około stu czterdziestu kilometrów. Prowadzi od Równiny Augustowskiej aż po Suwalszczyznę północnej krańce, a kończymy w Suwałkach.
Zawsze staramy się, aby nasze trasy były widokowe i prowadziły do ciekawych turystycznych miejsc. Dlatego też nie może zabraknąć przystanku w Studzienicznej.
Bartek, to twój kolega mentalny widzę.
Jak dobrze myślicie, to jest cudowna woda, podobno, która ma leczyć choroby przede wszystkim. Z tego co dobrze, z tego co pamiętam, to choroby oczu.
Batman, chodź tu. Choroby oczu. O, a akurat za tygodniu do okulisty trzeba iść.
O, widzisz, akurat. Studzieniczną zostawiliśmy za sobą i mamy pierwszą, można powiedzieć, poważną awarię. Tym razem tfu, tfu, nie żaden samochód, mam nadzieję, że tak zostanie do końca. Ale mój głos, <laughs> który w najmniej odpowiednim momencie zaczął odmawiać posłuszeństwa. Jestem ciekawa, czy do wieczora jeszcze będę w stanie się odezwać. Chociaż niektórzy może będą z tego faktu zadowoleni.
Ja milczę, ja nic.
A tymczasem przed nami dosyć długi przelot. Z, z okolic Augustowa kierujemy się do rzeki Rospudy.
Ze świętego miejsca, bo tak nazywa się ten leśny zakątek, kierujemy się do dziewiętnastowiecznych ruin pałacu w Dowspudzie. Tu zostajemy nieco dłużej, na wspólną kawkę w terenie. Pora ruszać dalej. Kierunek? Bakałarzewo.
Muzeum Bunkrów w Bakałarzewie mieliśmy tym razem nie odwiedzać, ale kiedy przez radio usłyszeliśmy „O, bunkry!”, w sumie pomyśleliśmy, dlaczego nie? Z minuty na minutę robiło nam się coraz bardziej zimno, więc po krótkiej wizycie ruszyliśmy w dalszą drogę. Im bliżej byliśmy Suwałk, tym bardziej aura zaczynała przypominać listopadowy poranek, a nie marcowe przedwiośnie. Ale za to jak było pięknie. Chwilę później docieramy do ruin kościoła ewangelickiego w Mieruniszkach. Miejsce ciche, opuszczone i praktycznie zapomniane, zwłaszcza po sezonie turystycznym, ale z drugiej strony mające niesamowity klimat. W marcu dni są jeszcze dosyć krótkie, a my mamy już popołudnie. Najwyższa więc pora ruszać dalej. Nasza trasa prowadzi głównie przez pola i łąki, ale na moment zmieniamy krajobraz i wjeżdżamy do lasu, skąd po krótkim postoju ruszamy w kierunku Suwałk. Zanim dojedziemy do miasta, zatrzymujemy się jeszcze w miejscu z pięknym widokiem na stare rozlewisko Czarnej Hańczy. Tutaj kończy się turystyczno-widokowa część naszej wyprawy, ale dla naszych gości mamy jeszcze małą niespodziankę. A póki co wjeżdżamy do miasta.
Ile mój waży? Tak.
Czterysta.
O!
Zacnie. To tyle co młody słoń. To tyle co trzy samuraje.
Nowe jednostki metryczne powstają. Czasami się odległość mierzy ilością powalonych drzew, a wagę samochodu samurajami.
Czeka nas trochę trudniejszy niż dotychczas teren, więc zapinamy napędy i jedziemy.
Jakoś inaczej się ustawi?
Reduktor też?
Przyda się.
Też.
Będzie lżej.
Gimbal nie wyrabia. No gimbal nie wyrabia.
Poczekajcie na nas.
Spokojnie, poczekamy.
Kuba, leć do przodu, zjeżdżaj w dół. Marcin, tak dla wiadomości, wrzucasz reduktor, dwójkę i bez gazu po prostu zsuwasz się z górki.
Ja z moim lękiem wysokości rezygnuję, czy ognisko jest tylko na dole.
Tylko na dole.
Tylko na dole.
Po prostu zsuwasz się z górki. Czekam, aż wszyscy dołączą, żeby już jechać kolumną dalej, nie?
Mhm. Dobra, to my na początku się zatrzymujemy, czekamy, aż wszyscy dołączą, ok?
Będziemy wyjeżdżać tą samą drogą?
Nie, spokojnie, wyjazd jest dużo prostszy. No chyba, że ktoś ma ochotę, no to oczywiście, że tak.
Mi wystarczy, dziękuję.
Samuraju lampy zakryło.
No to jedziemy na górę.
To już ostatnie metry i ostatnie chwile w samochodach. Nasza dzisiejsza wyprawa powoli dobiega końca. Za chwilę siądziemy przy ognisku, by się trochę ogrzać, porozmawiać, zjeść prosty posiłek i podzielić się wrażeniami z dzisiejszego dnia. A będzie co wspominać. I myślę, że jeszcze nieraz spotkamy się na szlaku.
Nie mam gdzie postawić.
Jeśli lubisz wyprawy właśnie w takim lekkim, rodzinno-turystycznym klimacie, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, a informacje o nadchodzących wydarzeniach znajdziesz na naszych profilach w mediach społecznościowych.